Poniedziałek, 8 kwietnia, 17:55. To są wideo komentarze indeksowe Bossafx. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do wysłania krótkiej analizy technicznej dotyczącej wybranych instrumentów futures na indeksy giełdowe. S&P 500 znajduje się w rejonie 2891, więc widać, że tutaj inwestorzy próbują nadbijać lokalny opór 2893, ale jego zachowanie kieruje uwagę na wzrostowe dynamiki na średniej ze 100 godzin. Wybicie się z tego range'a 2893, 2884 powinno być decydujące, czy będziemy testowali okolice pivotu 2879, a wiemy, że jak pivot nie zostanie tutaj zachowany, no to mamy rozciągnięcie zmienności, ale z drugiej strony wyjście z tego range'a górą to skierowanie uwagi graczy w stronę 2913. W związku z tym podobnie na Dow Jonesie, nie, przepraszam, podobnie tutaj na Nasdaqu, przy czym na Nasdaqu mamy więcej tutaj optymizmu, choć range 7599, 7560 jest podtrzymany, jest to jednak szersza, większa zmienność, więc też spółki tam wchodzące, proszę pamiętać, będą posiadały większą zmienność i dynamikę, wolatywność. Natomiast również tutaj jest tendencja wzrostowa według średniej ze 100 godzin. Jeżeli chodzi o DAX-a, no to dzisiaj mamy ciążenie na wsparciu 11,966, przy czym nachylenie średniej ze 100 godzin jest tutaj o większej sile, więc być może dlatego ten rynek próbuje się relatywnie skorygować na tle nowojorskich średnich. Natomiast wychodzenie z zakresu 12 012, 11 960, wychodzenie z tego zakresu będzie tutaj wcale nie decydujące dla długofalowego spojrzenia, natomiast ruch w stronę 11 898 może pokazać, że przy tym pivocie wystąpi przeskalowanie, tak, pewnych zależności horyzontalnych, być może w nowy układ cenowy. Z kolei wyjście górą przez okolice 12 050 dawałoby nam spojrzenie na kolejne opory, które dla DAX-a znajdują się 12 177 czy jeszcze wyższa 12 330. Zatem przed decyzją jak najbardziej można powiedzieć, inwestorzy tutaj stoją. Dla FPL20 dzisiejszy rynek był o niskiej zmienności, jakiś taki mniej więcej zakres z rzędu kilkunastu punktów w maksie rozpiętości był. Przy czym wspinanie się po takiej delikatnej lokalnej linii wzrostowej tuż poniżej średniej ze 100 godzin nie pokazało nic nadzwyczajnego, a przebywanie poniżej pivotu 2369, 2370 oznaczało, że jest podtrzymana ta presja spadkowa, jaką widzieliśmy w poprzednim tygodniu. Zatem jej zachowanie to ruch w okolicy 2319, ale coś takiego mogłoby się wydarzyć, jak inwestorzy spanikowali w tym układzie i wybili się dołem poniżej 2350. Natomiast przejście przez 2370, 380 ponownie w górę odnowiłoby nam takie chwilowe lokalne nadzieje, że wyjście w obszar maksimów sprzed kilku dni i ewentualnie przebicie 2430 otworzy nam rynek byka, ten długofalowy, oczekiwany, za którego trzymamy kciuki. Dziękuję za uwagę.